Ho, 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 jaki piękny dzień, widzowie, na łowienie sobie rybek, ale coś długo mi nic nie bierze. Nie wiem dlaczego, może po prostu mam za słabą przynętę.
Plum, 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 plum.
Ej!
Plum, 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 plum.
Słyszycie to? Słyszycie to, co ja? To jest jakiś dźwięk jakby chyba potężnej ryby. O! Widzieliście to? Tam była ogromna ryba! Ty, bardzo bym chciał ją złapać, tylko nie wiem, czy mi się uda. Może napiszę do niej. Słuchajcie, napiszę do niej tekst. Halo, chcę cię złowić. O, halo rybko, chcę cię złowić. Wpadłem do wody, a nie umiem za bardzo pływać. Halo rybko!
Plum, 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 plum.
Ej, rybko, chcę cię złowić. Nie widzisz, nie umiesz czytać, co ty jesteś rybą, że nie umiesz czytać? Dobra, muszę...
Ej, ale jak to chcesz mnie złowić? Przecież ja jestem rybą, która pływa w wodzie.
No ale ja chcę cię złowić, słuchaj. Dobra, ja wiem, jak cię złowię.
Ej, nie ma tak łatwo.
Ja dam ci mięso, trzymaj, mam mięso. Chodź, rybko, do mięcha, chodź do mięcha.
O, mięso, mięso.
O, no, chodź, chodź.
Wiesz co, ja nie jem mięsa, ja jem rośliny. Odpływam stąd.
Rośliny? No dobra, to poczekajcie, zaraz znajdziemy jakąś roślinę. O, tutaj mam roślinę, dobra. Musimy ją wyrwać. O! Wyrwałem ją, słuchajcie, mam teraz roślinę. Hello, delfinku, złapałem roślinkę, chodź, teraz cię złapię.
O, miałam taka roślinka, jest mega super.
O! Chodź tu, mam cię już, mam cię!
Wow.
Wyskakuj z wody, o właśnie tak. Delfinku, jak stać się takim jak ty?
No dobra, ale ja chcę... O, żeby stać się takim jak ja, to musisz bardzo dużo siedzieć w wodzie i wtedy zamienisz się w rybę!
Ej, a ja nie lubię do wody wchodzić, ale chciałbym być taką rybą jak ty. Ja bym chciał się zmienić w taką rybę, ale nie umiem pływać. Może nauczę się z mojej książki pływackiej. O, myślisz, że to mi pomoże?
Myślę, że na pewno ci to pomoże, ale nigdy nie będziesz taką fajną rybą jak ja. Patrz, jak tylko szybko pływam.
Wow! Okej, słuchajcie widzowie, ten delfinek powiedział, że mam się uczyć. No dobra, to otwórzmy sobie naszą księgę wymówek i zaczniemy sobie czytać o pływaniu. Co? Jeśli chcesz pływać, to musisz dobrze oddychać? Co? Przecież to nie ma sensu! Dobra, sprawdźmy, czy mamy coś do oddychania. Coś, co nam pomoże. Nie mam nic do Ej, czekaj, mam coś do oddychania, zobaczcie. <gasps> To mi chyba pomoże, czekaj. O! I to mi się przyda, jakbym nie potrafił sobie poradzić pod wodą. Dobra, idziemy tam.
O nie, panie rybaku, co ma pan tutaj do oddychania takie oszukane?
Ej! To jest moje zabezpieczenie, jakby coś mi się stało podczas pływania. Dobra, próbuję przepłynąć teraz tą rzekę. Muszę dopłynąć do drugiej wyspy. Jak uda mi się tam dopłynąć, to zmienię się w jakąś rybę. Uwaga, testujemy to!
O nie! Ej, o ty płyniesz jak prawdziwa ryba!
Ale szybko, bo... Wow! Ej, zmieniłem się! Jestem małym żółwikiem! O, nie takim małym nawet.
O nie!
Siema, delfinie!
Czy ty jesteś moim żółwikiem? To tak być nie może. Ja zaraz będę innym, zupełnie lepszą rybą niż ty.
Ciekawe, jaką możesz być lepszą rybą niż ten taki kozacki żółwiczek. O tak, ej, <gasps> mogę zbierać sobie serduszka tutaj jako żółwiczek. Zobacz, what? Okej,
Żółwiku, widzę ciebie, jestem kałamarnicą.
Kałamarnicą? Ej, a kałamarnica mam nadzieję, że nie je żółwika.
Oczywiście, że zje żółwika. Miam, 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 miam.
Nie, dobra, muszę wyjść tutaj, dobra, o, dobra, tutaj jestem bezpieczny na szczęście, widzowie. Więc sprawdźmy, czy będziemy mieć coś na tą kałamarnicę, żeby ona nas nie atakowała. Oho, Mamy, zobacz to! <laughs> Ha, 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 kałamarnico, teraz nam nic nie zrobisz. O, idziemy na polowanie.
O nie, żółwiku!
Chodź to!
Co ty masz tutaj takiego, żeby tu nic... O nie, nie mów mi nic!
Trójząb, mój trójząb, złapiemy cię, kałamarnico, chodź tu.
O nie! Muszę uciekać jak najszybciej, bo mi zaraz coś zrobisz!
Jestem szybszy od ciebie, jestem szybszy, bo jestem żółwikiem, który w wodzie jest mega szybki. Tylko na lądzie jestem wolny.
O nie! To niesprawiedliwe, muszę iść do moich rodziców i się im poskarżyć!
Hehehe. No właśnie, lepiej uciekaj, tu nie wracaj, rybko, bo zostaniesz znowu rozwalona. O, jaki piękny, piękna noc się tutaj zrobiła, widzowie. Idealna, żeby wypłynąć i słuchajcie, ej, czekaj, przetestować coś nowego, jakieś nowe zwierzę. Co to jest? <gasps> Panie naukowcu! To jest naukowiec, dzięki któremu będziemy mogli się przebrać w inną rybę.
Kogo ja tu widzę? Mały żółwik. Słuchaj, jeżeli chcesz być dużo większym morskim stworzeniem, musisz tutaj znaleźć mi burgery i sushi. Ja bardzo lubię burgery i sushi, więc bez tego mi nawet nie przychodź. Jak przyjdziesz mi z burgerem i sushi, to wtedy pogadamy. I zmienię cię w niesamowite morskie zwierzę.
O cię kręcę, ptycho, słyszałeś? Burger i sushi, co ja mam? Jak mam wziąć burger i sushi? Dobra, musimy gdzieś znaleźć jakieś zwierzątko.
Wiesz co, burger i sushi to mi się zdaje, że w restauracji najszybciej dostaniesz.
No tylko tutaj chyba nie ma restauracji. O, może tutaj. O, dobra, dam mu muchomora. <laughs> Może zbiorę muchomora i słuchajcie, dzięki temu będziemy mieć.
Ej!
O, to nie jest muchomor. O, co jest, ptycho? Czemu jesteś na krokodylu?
Słuchaj, ogólnie powiem ci tak, spotkałem żywego krokodyla, co było dosyć dziwne i stwierdziłem, że będzie moim pupilkiem.
Ej, dobra, słuchaj, mogę z tego krokodyla zrobić burgera, proszę.
No dobra, niech będzie.
<laughs> Dobra, przerabiam i słuchajcie, robimy z niego teraz burgera.
Proszę.
O tak, i mamy burgera. Miam, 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 miam. Dziękuję bardzo, Ptycho, za to, że poświęciłeś się dla mojego burgerka.
Nie ma za co.
Ale teraz musimy zdobyć sushi, więc muszę iść na łowy i znaleźć jakąś rybę, którą złapiemy i z którą przerobimy na sushi. Wskakuję! Dobra, gdzie tutaj mamy jakąś rybę? Na pewno tutaj będzie.
Plum, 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 plum.
Ej! Czemu słyszę jakieś plumpanie? To brzmi jak ryba.
Plum, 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 plum.
Czekaj. O, Nemo!
Plum, plum, plum.
To jest prawdziwy Nemo! Chodź tu, Nemo.
Jestem rybą dobrą do sushi.
Chodź. Ja wiem, rybo, że ty chcesz mieć spokój, ale ja ci nie dam spokoju, bo ja chcę się stać potężnym rekinem, muszę cię dziabnąć i wtedy będę miał z ciebie sushi.
Oj tak. O nie! Ała, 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 co ty zrobiłeś?
Opa, dziabnąłem cię!
O nie, zostaw mnie, zostaw mnie, nie chcę być sushi!
<laughs> Idę teraz zaprowadzić cię do naszego naukowca, tylko gdzie to było? A, tam, dobra. Idziemy tam do naszego naukowca.
O nie.
Zmienimy cię w sushi i damy mu burgera razem z sushi. I wtedy będę mógł, słuchaj, być potężnym rekinem tych wód.
Tylko nie do tego złego naukowca, on już miał wcześniej, chciał zrobić ze mnie sushi.
On jest spoko, ten naukowiec. No, gdzie to jest ta wyspa, żeby wyskoczyć na tą wyspę? O, chyba tu, dobra.
O, tutaj.
Opa, mamy!
Ej, czemu ja ci mówię, gdzie jest ta wyspa? Nie chcę tam iść!
<laughs> Chodź tu, dobra, przerobię cię teraz na sushi. Ho, i widzowie, teraz mam sushi. Mniam, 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 mniam. Idziemy to zanieść do naszego naukowca. Panie naukowcu, przyniosłem dokładnie to, co potrzebowałeś. Sushi oraz burgerka. Mamy te dwie rzeczy, więc mam nadzieję, że teraz zmienisz mnie w jakiegoś potężnego stwora morskiego.
O tak, nie sądziłem, że ci się uda, ale na szczęście fajnie, że do mnie wróciłeś z tymi rzeczami, które chciałem. Mogę cię teraz zmienić w delfina, jeśli tego chcesz, ale pamiętaj, możesz zawsze stać się potężniejszym zwierzęciem, rekinem oceanów, ale żeby to zrobić, będziesz musiał wykonać jeszcze jedno zadanie. Ale najpierw zmienię cię w delfina.
Ej, słyszeliście to? Zaraz będę delfinem! Wow! Wow! Ej, faktycznie jestem delfinem! I to takim niebieskim, ale kozacko! Dobra, jak fajnie się tym delfinem lata! Wow, jak on wyskakuje z wody kozacko! Ale fajnie, dobra, podoba mi się to. Iść! <laughs> I patrz, mogę nawet wodą chlupać. Zobaczcie, jak chlupam wodą. Dziękuję, panie naukowcu, ale mówiłeś coś o zostaniu rekinem, a nie ukrywam, chciałbym zostać tym rekinem. Dobra, mam nadzieję, że się dowiemy, jak zostać rekinem wód. Czekaj. Ej, co?
Ale tutaj cieplutko, słońce mnie wygrzewa na plaży.
Co to jest? Zobaczcie. To jest jakaś syrena tutaj. Ej, może ją wystraszymy. O, ptysio syrena, tak, na pewno będzie przestraszona, jak do niej podlecimy. Dobra, czekaj, czekaj, gdzie ta syrena jest? Tutaj. O, patrz, wyskoczyła na nią.
Ale tutaj super.
Bam, bam, bam.
Co to jest? Czemu to jest jakiś wielki delfin niebieski? Uciekam stąd, uciekam!
Uciekaj stąd, syreno, bo ja to jestem normalnie mistrzem tych wód, chociaż jeszcze nie jestem rekinem, ale na pewno będę w końcu rekinem, to jest mój cel, cel mojego życia, być.
O nie! Ty głupi delfinie, ja ci zaraz dam, będziesz mnie tak straszyć, zaraz ja ciebie wystraszę.
<laughs> Ty nie możesz mnie wystraszyć, bo ja jestem potężnym delfinem, zobacz jaki duży, o cię kręcę.
Zobaczymy.
Lecę odkryć inne części tych wód teraz, skoro jestem delfinem. O, co to jest? Rafa koralowa normalnie tutaj jest. Można sobie tutaj latać. A tam, słuchajcie, tam chyba nigdy nikt nie pływa, bo tam jest tak pusto, zobacz. Nie wiem, czy powinniśmy tam wpływać. Tam może wpływać chyba tylko prawdziwy rekin, dlatego ja wolę tam się nie pojawiać, póki jeszcze tym rekinem nie jestem. O tak, dobra, uciekam stąd teraz i płyniemy sobie, wypłyniemy na szerokie oceany. Właśnie tak. Ale fajnie ty, ale fajnie. Ej, czekaj, co ja tam widziałem? <gasps> Coś tam płynie, jakaś płaszczka, czekaj.
<laughs> Gdzie tutaj jest delfin Toid?
Ej, płaszczko, co jest grane?
Słyszałem, że byłeś niemiły dla takiego jednego kałamarnica.
Kałamarnica? Nie, ja po prostu chcę być mistrzem tych wód, chcę zostać rekinem.
Tak. A teraz masz za swoje! Pa, pa, pa!
Ej, przecież ty mi nic nie robisz, jesteś słabiakiem. Dobra, pokażę ci coś.
Tak, to patrz teraz. Ja już ci zaraz pokażę.
Tak?
No, walka.
To teraz patrz to, uwaga.
O tak, chodź to!
Ej, nie, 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 proszę, nic mi nie rób, nic mi nie rób!
Na mój trójząb, gdzie jesteś?
Nic mi nie rób, oła, oła, oła.
Chodź to, na trójząb cię zaraz wezmę i normalnie dostaniesz strzała.
Nie, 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 nie rób mi mnie!
Nie mogę cię trafić, ale dobra, teraz wykieruję i uwaga, puu!
Oła, dostałem chyba, dostałem.
O, rozwaliłem cię. Dobra, teraz za to, że cię rozwaliłem, musisz zdradzić mi sekret, jak zostać rekinem, takim mega groźnym rekinem, bo ty chyba jesteś mądra, płaszczko.
O, no to dobra, no to musisz teraz mnie bardzo posłuchać. Musisz wypłynąć na wody, których jeszcze wcześniej nie znałeś i nauczyć się pływać jak prawdziwy rekin.
Ej. Ej. No dobra, to myślisz, że w tamtym kierunku to jest dobre, jakbym popłynął?
Musimy tam płynąć, popłynę razem z tobą.
Dobra, popłyniemy i odkryjemy kolejne wody, dzięki którym stanę się rekinem, bo wtedy rekin będzie wiedział, co to za wody, co to za ocean. Dobra, wypływamy tu. Wow, co to za miejsce?
Uuu, jesteśmy na bagnach.
O cię kręcę. <gasps> Wpłynęliśmy na bagna, prawdziwe bagna. W takim miejscu na pewno się nauczę, jak zostać rekinem. Zobaczcie, jak tutaj jest strasznie.
Oj to.
Dobra, podpłyniemy sobie tutaj. Ej, co jest? Ile muchomorów? Dobra, nie wiem, czy chcę tutaj zostawać, ale muszę wytrzymać, żeby zostać rekinem. Może... Ej, co to jest? <gasps> Omega. Czy wy to widzicie, widzowie?
O nie, dotarliśmy do tego miejsca, panie delfinie. To miejsce jest bardzo straszne, nigdy tutaj nie byłem.
To jest jakaś potężna Godzilla w tamtym miejscu, uważaj, płaszczko.
O nie.
Dobra, wydaje mi się, że będziemy musieli rozwalić tą Godzillę i wtedy staniemy się potężnym rekinem. Tylko wtedy pokonamy całe te oceany. Dobra, zabieram mój trójząb mocny. Ty też sobie, płaszczko, weź trójząb i rozwalimy tego tutaj krokodyla.
Oczywiście, że tak. Już będzie.
Tą Godzillę tu. Okej, jesteśmy przygotowani, słuchajcie, lecimy na rekina!
Lecimy!
Pum! Właśnie tak, pum!
O nie!
Pokonamy cię!
Ale on jest straszny!
Jest straszny, ale damy mu radę. Patrz na to! Patrz na to!
Ała, ała!
Właśnie tak, atakujemy tego potężnego gladiatora!
Dawaj go, dawaj go!
Dobra, atak, atak. O nie, słuchajcie, chyba mnie jednak pokona. O, patrzcie na to, jak go obijamy! <laughs> I on nam nic nie może zrobić.
Dostaję za swoje!
Tak, dostaje i już traci HP nawet.
A masz, a masz, a masz!
Więc jak będzie pokonany, to wtedy staniemy się potężnym rekinem! O tak, pokonałem go i teraz stałem się potężnym rekinem! Let's go! Wow, jak on wygląda! Patrz na to! Ten rekin jest przepotężny, ptycho!
O ja, będziesz teraz najlepszym królem wód!
Będę tak potężnym królem wód. Wracam w takim razie do naszego poprzedniego świata. Już nie muszę tutaj być na tych bagnach. I słuchajcie, będziemy mogli teraz być królami wód tego świata, ponieważ stałem się potężnym rekinem.
O, super!
Spełniłem moje marzenie. Ej, jaki on jest potężny, naprawdę. Ło, cię kręcę! Ej, naprawdę ten rekin jest potężny. Dobra, uciekamy stąd. Wygraliśmy całą grę. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.